Tak więc witam ponownie na kanale Strefa Gracza, z tej strony Mikołaj, a przed wami dwudziesty szósty materiał z gry Kingdom Rush z dwa tysiące jedenastego roku. Moi drodzy, zostały nam ostatnie trzy levele, już policzyłem, już po czterech upewnieniach się zostały nam trzy levele teraz faktycznie do końca gry, więc no skończymy ją na dwudziestym ósmym filmie. Teraz jest dwudziesty szósty. No i dzisiaj postanowiłem, że <laughs> rozpoczniemy na samym końcu gry planszę, która była pierwszą podstawową planszą, jeżeli chodzi o te dodatkowe poziomy, którą nie udało mi się za pierwszym razem ukończyć, ale to tam nieważne. Jestem teraz ulepszony na maksa, mam fajnych bohaterów, już tutaj odkryłem. E, kogo weźmiemy sobie? Może tego Tenshi spróbujemy, choć nie wiem. Nie chciałbym na tej misji przegrać. No tak, do testowania zostało nam tylko dwóch bohateru-, bohaterów. Jest to Tenshi, jest to król Denas. E, co do tego Tenshi jestem średnio nastawiony. E, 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 e. Ale wezmę go, wezmę go, zobaczymy. Może nie będzie tak źle. E, choć w sumie na tą planszę to by się bardziej Thor przydał, bo on... E, nie wiem, jakoś tak wydaje mi się, że ten Thor, no ma moc, jak to Thor, ma moc, ma moc po prostu. Taką, że no po prostu większość gier udaje mi się z nim wygrać. E, mamy też króla Denasa, który jest chujem. Wiecie co, wezmę Thora. Wezmę Thora na te ostatnie dwa levele, spróbuję, nie wiem, może tego tutaj na ten poziom wziąć, tego Tenshi, zobaczymy. Ale ja bym chciał to wygrać, więc lecimy do e, Ruins of Acaroth. Nie wiem, co to jest. Czemu okno jest otwarte w moim pokoju? Co jest? Co to za czary? Weznan! Dobra. E, jedna droga wyjścia. Wieżę mamy poulepszane, teraz już wiem, co budować. Tędy idzie goblin. Tędy idzie goblin. Czerwony goblin. Um, no dobra. Eee, wiem już, co budować. No bo mamy tych... Yy, mamy, mieliśmy te ba- baraki. Dobra. Tutaj postawię kurna łucznika. I tutaj też postawię łucznika. To się źle skończy. Ale zrobię tak. Zrobię tak. I tu maga. Na, na razie na sam początek. Bo tu nie trzeba mieć dużego damage'a, nie? O, mogę jeszcze go ulepszyć. Nie trzeba mieć dużego damage'a. Wystarczy, żeby mieć early game ogarnięty. Już wiem, jaką taktykę im zaserwuję później. A ty, Thor, leveluj się, bo znowu cię widzowie wyzywają. Że nie, wele, nie, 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 levelu, nie, lew, fu, nie levelujesz na początku rozgrywki, kiedy powinieneś się levelować na start z przeciwnikami. No i właśnie, Thor. Czy ty masz rozdwojenie jaźni, że tam pobiegłeś pomimo tego, że tu przechodzą?
Torze, synie Odyna. Dobra, tutaj sobie zbuduję tych. Oni są fajni. E, ulepszę ich. Dobra, Thor je, jedzie ich nieźle tutaj. Jest dobrze, jest dobrze. Jest kurna dobrze. Albo i nie jest dobrze. Nie wiem, to jest jakiś poziom, gdzie normalnie serają tutaj tymi przeciwnikami na prawo i lewo. Dlatego taki pierwszy poziom, nie? Ulepszam te baraki na maksa, niech one tutaj, niech one tutaj ich kroją. Bo no chciałbym ulepszyć jednak barbarianów, żeby oni tutaj przy, no wiadomo, mocno ich tutaj przyblokowali. Jeszcze sobie wiadomo, tutaj puszczę tych moich gwiazdorów. No i zobaczymy. He, he, he. Ciekawe, jaki on ma zasięg. To mnie bardzo ciekawi. Dum, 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 dum. Aha, no i nie wezwałem fali, świetnie. Tutaj puścimy sobie firebola. E, ulepszymy ich, ulepszymy im e, rzucanie. No bo jak widać, ten e, ogr zszedł dosyć nieźle i no po prostu to, to była moja taktyka. Jeszcze sobie, jeszcze sobie ulepszę, żeby oni jeszcze więcej z tego rzucania bili. No i tak naprawdę mam tutaj, czy do ptaszków, czy, czy do jakichś uciekinierów tutaj wieżyczkę. I mogę zacząć tutaj się bawić. Czyli między innymi w tym miejscu artyleria, w tym miejscu artyleria i w tym miejscu artyleria. Nie wiem, jak to wyjdzie w praniu, ale no nie wiem. Nie, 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 nie. Inaczej zrobimy. Tutaj postawimy. Eee, I tu. Dobra, bo tam mi przechodzą. Eee, znaczy, no zapominam, żeby przyzywać te fale. No i ja, wydaje mi się, że ja o większości rzeczy się wypowiedziałem. No w poprzednim filmie wypowiedziałem się tam początkiem, jak to będzie z powrotem do tej serii, jak to będzie z maksowaniem jej. Chyba wszystko o tej grze powiedziałem, byleby tylko ją skończyć. <laughs> Nie, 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 nie przechodźcie. Ach, kurna! Nie ma przejścia! Nie ma! To nie drzwi. Ach, próbuję takimi dowcipami, ale jakoś tak mi nie idzie. Tam jeden z widzów na live'ie zapytał, czy ja znam jakieś dowcipy i do tej pory próbuję jakiś dobry dowcip wymyśleć, ale... No ale nie wymyślę, ja nie jestem od wymyślania dowcipów. No.
No i tak wracając, ja już wszystko powiedziałem o tej grze, wystarczy teraz już sko- ją skończyć. No i sobie zrobię przerwę od niej, bo jak ją dzisiaj skończę, nagrywam to dwudziestego szóstego stycznia, myślę, że dzisiaj już te ostateczne filmy, filmy nagram, więc już po dwudziestym szóstego stycznia nie trzeba mi pisać porad, bo już te filmy będę miał nagrane przed, przed rozpoczęciem Frontiers. I chciałem sobie zrobić pięć dni przerwy, żeby mieć tego Kingdom Rusha z głowy i skupić się na innych grach. Między innymi skończyć Far Cry'a i Jack Smitha. No i przy tym Subnautikę ktoś pisał, żeby przywrócić i tam znajomy w ogóle się pytał o tą Subnautikę. No przywrócimy tą Subnautikę, bo jej trochę nie było. No i przez te pięć dni chciałbym się bardziej na tym skupić, niż jeżeli właśnie na... E, niż jeżeli właśnie na... E, wiadomo, przeciąganiu tego Kingdom Rusha. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego stycznia, kiedy to nagrywam, jest wieczór i chciałem tę, tą grę dzisiaj skończyć. Tak sobie zaplanowałem. Miałem już dzisiaj kilka odcinków nagrać, ale nie nagrałem, bo się opierdalałem. Przynajmniej szczerze. Eee, miałem dzisiaj Jack Smitha nagrać, no i, no i nie wyszło. siedem, bo mowa tu oczywiście o siedemnastym filmie, który jeszcze nie wleciał, bo tam miałem, zrobiłem małą regularność, ale znowu jest przerwa, ale nie będzie trwała tyle, ile trwała wcześniej ta od listopada. Chcę teraz naprawdę przygrzmocić cały początek lutego. Dobra. A Jezu, ktoś postanowił, że sobie przejdzie tak po prostu, a Thor w ogóle sprawy sobie z tego nie zdaje. Aha. No bierz go! Co jest? Dawaj, atakują. Tosia, cicho. Jeśli ktoś się zastanawia, do kogo ja mówię Tosia, to tak ma na imię mój piesiu. Publikowałem go kiedyś na społeczności. No w tych godzinach to jak za okna coś słychać, to warczy. Moja w sumie psina, kochana. Najukochańsza. Dobra, splasha im robimy tutaj, tutaj robimy elektryczność. Wszędzie trzeba elektryczność postawić, żeby oni w ogóle nie mieli szans przejść, co nie? Tak w sumie... A postawiłbym tutaj jeszcze jedną wieżę. Tą z, z barakami, bo oni są prześwietni. Zwykle tak rycerzy te, tutaj budowałem, żeby blokowali, ale no jak się dowiedziałem, że nie dość, że to ulepszenie zwiększa im damage, to jeszcze tutaj mogą rzucać, to jeszcze jakieś tornado wypuszczają, nie, coś pięknego.
No jak widzicie, widać jak żwawo mi tutaj to idzie. Jak się powtarza level, to nie jest aż tak źle.
Ride the lightning. I put a spell on you.
Nie no, tutaj wezmę tego maga, co szybciej strzela po prostu.
Freedom! For honor and glory!
For glory! For glory!
Might and magic. I put a spell on you.
Dobra. Nie, zajebiście, mi się podoba, jak to tutaj wygląda. Dopóki tasaczki nie przyjdą.
Freedom!
No rzucajcie w niego, o. Widać, jaki zmasowany damage teraz mu robią. Szczerze to jeszcze bym tutaj jeszcze jednych postawił. Bo jaram, jarają mnie oni bardzo. A nawet jeszcze bliżej ich tu postawię. A tych jeszcze dalej tutaj. Puszczamy kolejnych.
For honor and glory!
Dobra. Trolla trzeba zabić. Najlepiej żwawo. No i pięknie. Mam tu obstawę prześwietną.
Fully loaded!
Dobra. I tutaj jeszcze jednego golema postawię. O, idealnie. Tutaj na środek niech przyjdzie. Będzie z Torem walczył, a Thor niech się tutaj gdzieś ustawi. Na środku. Dobra, puszczamy kolejną falę. No żwawo to idzie. Nie ma co tu się przejmować niczym. Wszystko git będzie. O Jezu, wyszedłem na pulpit. Gra się przez trochę lekko ścięła.
Oho, idą teraz te e, rajdery. Jakbyście w ogóle chcieli, żebym podgłośnił lekko grę, czy byłbym na przykład za cicho czasami w niektórych grach czy seriach, to możecie pisać w komentarzu, ja to od razu na następny odcinek poprawię. Jeśli oczywiście nie będę nagrywał na zapas, bo czasami zdarza się, ta, zdarza się taka wtopa lekka. Albo na przykład nie tyle co powiedzmy dźwięk, to po prostu jakiś, można powiedzieć, jakaś wada na nagraniu. Nie mówię, że wada tutaj na przykład jak ja gram w grę, moje taktyki czy coś, tylko ogólnie wszystko związane z jakością filmu, dźwiękiem, obrazu, jakimiś tam, nie wiem, wstawkami, czy w jakimś miejscu dałem błąd, czy się pomyliłem gdzieś, takie rzeczy. Dobra, kupuję to, kupuję to i kupuję to. Tego golema z wielką chęcią też ulepszę, żeby był lepszy. Padł. siedemnasta fala.
Want some? Get some! Fully loaded!
Dwa teraz tamte. Tylko po to, żeby kupić tego splasha. I ich tam łatwo osłabiać.
Ride the lightning! Bullseye!
Jeszcze sobie łuczników ulepszę. Sobie. Poprawny polski język. Hm. Rzadko kto to się zwraca uwagę, ale nie wiem. Okej, kolejna fala. Jezu, nie to chciałem! Fuck! Sprzedaj. Chciałem to.
Fajna, fajna ta Tesla. Nie, ta Tesla jest po prostu cudowna. Jest też jeden upgrade artylerii Frontiers, to mi się podoba, dokładnie taki... Nie wiem, co to jest, to jest jakaś taka maszyna wiertnicza, co tak wgniata w ziemię i wszyscy na ob- obszarowo wokół dostają, taka... Nie wiem, taki bidon. To leci w dół. I wszyscy wokół stoją też. Fajnie można tego użyć. To jak Earthquake działa w tym, z pieca, z Kingdom Rush Vengeance. Mam bardzo dużo pieniędzy. I tutaj zaraz ten bosik chyba wyjdzie, stąd on będzie wychodził na stówę. I tędy sobie będzie szedł. Więc myślę, że mu tutaj jakąś niespodziankę postawię. Nie wiem, na przykład tutaj. Powiedzmy sobie, na przykład taką wieżę Arcane, Arcane Wizard. I tutaj tak samo. <laughs> Tak po prostu, nie? Tak po prostu. Dobra, tornado tutaj na maksa wykupiłem, nie wiem, co to robi tak naprawdę, ale niech tam robi jakiś dodatkowy damage. Aha, idzie boss, dobra. No i tak jak zapamiętałem to z telefonu, bo to chyba jedyny level, który na telefonie wykonałem. Idzie właśnie tutaj taki wielki dzik. No i ci, pyknę mu tutaj od razu poison. Beee. Dobra, bo się robi niebezpiecznie. W dupie mam tego dzika na razie. Jego to osłabią z czasem. Aha. Czemu wy ich kurna nie atakujecie? Ciecie.
Zaraz mi ten dzik przejdzie, nie? No w ogóle nic nie dostaje. Róbcie mu coś. Okej, dostaje jakieś obrażenia. Okej, dostał od Tora. O, jakieś tam obrażenia dostaje. Dobra, padnie. Padnie, on się leczy, ale padnie. Tu i teraz. Zajebiście. Aby jeszcze dostać, nie ci tutaj upgrade, żeby szybciej zginąć. Jest! Defe- defeat Gultax and its minions. Okej. I trzy gwiazdki. Trzy gwiazdki. Czyli będę mógł tutaj heroiczne sobie zrobić. Co tu w ogóle na heroika jest? U, poziom piąty już, nieźle. A tu? Aha, tu nie ma. A tu? Poziom piąty. Cóż, moi drodzy, na tym, na tym zaprzestaniemy. Zostały nam dwa poziomy, żeby tą grę skończyć. Cóż, myślę, że idealnie w dwadzieścia minut się ten poziom udało kończyć. No i co? Ja, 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 ja kończę. Widzimy się jutro ponownie o piętnastej. Albo wcześniej, nie wiem, teraz tak in, inaczej te filmy rzucam, nawet wcześniej mogę jutro film. W sumie jutro sobota, dam jutro film o dziesiątej. Albo o ósmej. <laughs> O dziesiątej dam film. No i co, moi drodzy, kończymy w takim razie i widzimy się następnym razem. No chyba już w niedzielę? No, w poniedziałek to będzie koniec.